My na się spoglądamy, nic komu do tego, że się radzi mamy. Nic komu do tego, że się radzi mamy. Któż cię tak, dzieweczko, któż cię tak malował, że na twoje liczka farby nie żałował, że na twoje liczka farby nie żałował. Któż by mnie malował, jeno sam Bóg z nieba, bo on dobrze wiedział, że mi krasy trzeba. Bo on dobrze wiedział, że mi krasy trzeba.
220 lat minęło od założenia muzeum, z tym, że na wielkim jubileuszu, podczas otwarcia wystawy jubileuszowej okazało się, że muzeum jest rok starsze. Zgoda cesarska przyszła bowiem już 27 stycznia 1801 roku i wtedy ksiądz Szersznik oficjalnie mógł zacząć pracę nad zorganizowaniem ekspozycji tutaj w Cieszynie, w dawnym gimnazjum jezuickim. Zorganizował ekspozycję muzealną i ekspozycję biblioteczną. Także to jest wielka data w historii polskiego muzealnictwa, ale też czeskiego i austriackiego, bo niezależnie jaką przyjmiemy perspektywę, to będzie po raz pierwszy ten pomysł na udostępnienie kolekcji muzealnej. I nie jest ważny ten fakt, czy ta kolekcja była duża, imponująca, tak jak zbiory Czartoryskich w Puławach, ale właśnie ten pomysł, żeby maluczkim, zwykłym mieszkańcom Cieszyna, ale przede wszystkim uczniom udostępnić zbiory muzealne. Ozdobą Muzeum Śląska Cieszyńskiego jest holenderski globus pochodzący z oficyny Janszona Blau. To jest początek XVII wieku, złoty wiek holenderskiej kartografii. Mamy 36 takich globusów na świecie i właśnie tutaj w Cieszynie, w dawnej kolekcji księdza Szersznika zachował się globus nieba, a mamy takie delikatne przypuszczenia, że ksiądz Szersznik posiadał również globus ziemi, bowiem na swoim ekslibrisie kazał wyrysować oba globusy bliźniacze. I tak one rzeczywiście wtedy były dystrybuowane. Nie wiemy, kiedy ten ziemski globus się zatracił. Natomiast ten, który posiadamy w kolekcji, jest niezwykły również dlatego, nie tylko dlatego, że jest piękny wizualnie. Ma znacznie ładniejszy niż w okresie renesansu przedstawienia gwiazdozbiorów, ale jest ciekawy przede wszystkim dlatego, że po raz pierwszy na tym globusie pojawia się 12 konstelacji nieba, ale zaobserwowanych z półkuli południowej. To jest efekt wielkich wypraw Kupieckich, już nie geograficznych, holenderskich, na Jawę, na Sumatrę i z tamtych terenów zaczęto obserwować niebo. No i do 48 gwiazdozbiorów ptolemejskich dołożono tych 12 zaobserwowanych z półkuli południowej. To rozpoczęło na nowo badania i dyskusje badania sklepienia niebieskiego. Muszę też zaznaczyć, że Janszoon Blaeu, wybitny kartograf, właśnie autor tego globusa, był uczniem Tychona de Brahe, duńskiego astronoma, który starał się udowodnić teorię Mikołaja Kopernika. No i sam Blaeu również obserwował, odkrywał gwiazdy. To też istotna informacja. Nie był tylko wydawcą, ale naukowcem równocześnie. Jubileuszowa wystawa została zakończona we wrześniu, ale pracujemy aktualnie nad tym, żeby w przestrzeni ekspozycji zgromadzić jak największą ilość tej pierwotnej kolekcji księdza Szersznika. To znaczy ona była dawniej dostępna, ale uznaliśmy pod wpływem emocji i zadowolenia z wystawy jubileuszowej, żeby powiększyć tą wystawę, żeby jak najwięcej, jeśli nie wszystkie przedmioty po księdzu Szerszniku, które się zachowały, udostępnić na stałe mieszkańcom i turystom. W związku z tym jesteśmy na etapie przebudowy ekspozycji. 22 listopada otwieramy ją na nowo, startujemy od nowa i myślę, że to będzie taki dobry impuls dla naszej działalności.
Wykonał, zaprojektował nowe wizerunki tych alegorycznych przedstawień gwiazdozbiorów na sklepieniu niebieskim, czyli tak naprawdę w większości znaków zodiaku, drodzy Państwo. Te renesansowe są dużo gorszej jakości i to jest jak gdyby nowa jakość tutaj w tym biznesie, co tu dużo mówić. Natomiast Jodocus Hondius szybko skopiował te wizerunki, które miał Blau. No i tutaj panowie się kłócili, ale kłócili się przede wszystkim o to, kto był pierwszy, drodzy Państwo, bo ten globus w istocie rzeczy jest wielkim osiągnięciem, a właściwie jest emanacją osiągnięć naukowych XVII wieku w astronomii, bowiem po raz pierwszy na tym globusie pojawia się przedstawienie konstelacji południowych, to znaczy zaobserwowanych z półkuli południowej. Te wyprawy holenderskie kupieckie, które docierały na Jawę, na Sumatrę, zabierały również agentów, naukowców tych wielkich wydawców Hondiusa i Blau, i oni tam obserwowali niebo. I Fryderyk de Hortman, który działał dla Janszona Blau, troszkę się spóźnił, bo go wzięto do niewoli i wrócił troszkę później, więc Hondius był tutaj szybszy. Wypuścił ten globus z nieba ciutkę szybciej niż Blau, ale Blau upierał się, że ma informację od swojego agenta. I właściwie historycy dzisiaj raczej przychylają się do tego, że to było działanie niezależne, że tutaj nie było plagiatu. Natomiast, drodzy Państwo, na przykład pojawia się tam też taka konstelacja symbolizowana przez tukana. To też ten egzotyczny ptak, prawda? Te konstelacje trzeba w jakiś ciekawy sposób teraz oddać alegorycznie na tych globusach. Co więcej, sam Blau był uczniem Tychona de Brahe, czyli tego Wybitnego duńskiego astronoma, drodzy Państwo, i uczył się od niego konstrukcji globusów, ale również zaobserwował taką gwiazdę P Cygni, która się znajduje w gwiazdozbiorze Łabędzia, jeśli dobrze pamiętam. I ona się pojawia raz na kilka lat. Można ją do dzisiaj zaobserwować. I to jest też jego dzieło, jego wkład do nauki, tak można to ująć. Sam Blaeu stworzył największy globus ówczesny ziemski, jego syn stworzył największy atlas Ziemi. Niestety ta oficyna Blaeu w Amsterdamie spłonęła w drugiej połowie XVII wieku. Już nigdy to przedsiębiorstwo nie zostało odbudowane. Tych globusów mamy zaledwie 36 na całym świecie, drodzy Państwo. To jest przedmiot, który osiąga zawrotne ceny na aukcjach. Tak, jest dla mnie wielkim przywilejem, że właśnie ten eksponat znajduje się w zbiorach, którym ja się opiekuję.
Czy on jest w Cieszynie pod prądem?
<laughs> No właśnie.
Skoro jest tak wielki.
A mnie by ciekawiło, jak zdobyć ten, który się zgubił.
Ten drugi.
Bo ktoś go na pewno ma.
To jest świetne pytanie, tak. To jest świetne pytanie.
No.
Kupić na aukcji nie ma, nawet nie możemy o tym marzyć. To myślę, że przerastam.
Bo go trzeba tak podprowadzić, jak go ktoś kiedyś podprowadził.
To jest bardzo dobry pomysł.
Właśnie <laughs> metodą.
Tak.
Tak, drodzy Państwo, pozostając w tych astronomikach księdza Szersznika, to jest też kompletny rarytas, jeśli chodzi o zbiory polskie. Astrolabium, czyli tak naprawdę taka ruchoma mapa nieba, urządzenie, które od średniowiecza, a właściwie od starożytności służyło do wyznaczania szerokości geograficznej, znajdywania gwiazd, znaczy się pozycjonowania gwiazd na niebie, ale też mierzenia wysokości, mierzenia czasu, mierzenia odległości. Bardzo uniwersalny instrument, taki zapoczątkowany przez starożytnych, udoskonalony przez Arabów i za pośrednictwem Żydów i Arabów wczesnym średniowieczem trafił do Europy. To astrolabium zostało wykonane w połowie XVI wieku przez Adriana Zelstę w Louvain. To jest taki ośrodek uniwersytecki dzisiaj w Belgii, który zasłynął właśnie z produkcji instrumentów astronomicznych. Tam doszło do takiej cudownej synergii naukowców i rzemieślników takich jak Adrian Zelsta, drodzy Państwo. Jest o tyle niezwykłe to astrolabium, że ono zostało bardzo uproszczone, to znaczy, żeby dobrze wyznaczyć szerokość geograficzną w astrolabiach zazwyczaj tych dawnych należało zmieniać tą wewnętrzną tarczę zwaną retę, a drodzy Państwo, tutaj mamy tylko jedną taką tarczę i ono się wydaje być uniwersalnym. Miało więc jakiś margines błędu, ale można je było swobodnie stosować pod różną szerokością geograficzną. Na tym polegała innowacja tego astrolabium. No i też trafi sobie teraz na wystawę kopernikańską, bo pochodzi z czasów Kopernika, a nigdzie indziej w Polsce nie ma takiego astrolabium. I to po księdzu Szerszniku. I drodzy Państwo, po wojnie Kiedy pojawiały się opisy tej kolekcji księdza Szersznika, to pisano, no jest tam jakiś zbiór astronomików, ale nic nie warty. Okazuje się, drodzy Państwo, że te astronomika, mające przede wszystkim ten walor edukacyjny dla księdza Szersznika, mają dzisiaj największą wartość kolekcjonerską i taką no, materialną, realną, prawda? To jest taki paradoks tej sytuacji. A to, drodzy Państwo, astrolabium i lunarium, które ksiądz Szersznik wykonał sam na podstawie traktatów, które miał w swojej bibliotece, malowane przepięknie na tekturze dla swoich uczniów na potrzeby właśnie edukacyjne, także są szczególnie cenne, myślę, z tego względu. To jest lunarium w ogóle, ono służyło do wyznaczania faz księżyca, a tutaj mamy typowe astrolabium, bardziej kompletne, bardziej takie klasyczne niż to mosiężne.
To jest gorsze niż komputer.
On taki cieszyński Leonardo da Vinci był, kurczę, jak człowiek to, co pan mówi, to człowiek najwięcej wierzyć.
No więc, drodzy Państwo, tak, myślę, że tak prowadzę tą opowieść, żebyśmy właśnie zobaczyli tą jego uniwersalność tak naprawdę księdza Szersznika.
No, o to chodzi.
Drodzy Państwo, on położył wodociąg w Cieszynie. My dzisiaj, kopiąc na rynku, znajdujemy rury położone przez księdza Szersznika.
No, rury. Tak.
Jeśli było trzeba wyremontować XVI-wieczny wodociąg cieszyński, no to ksiądz Szersznik do tego się świetnie nadawał.
Okazuje się, że wszystko, co w tym Cieszynie jest, to jest dzięki niemu.
Pochodzi bardzo dużo.
Tak, z końca XVIII wieku na to wychodzi, że tak. Drodzy Państwo, tak, te pomoce naukowe, które on miał dla swoich uczniów, które się po nim zachowały. Spójrzmy, mamy tutaj liniał równoległy, przymiar składany, czyli metr tak naprawdę, ale zachwycają mnie te mikroskopy, drodzy Państwo.
Tak zwany Zollstock.
Ja mikroskopów w szkole podstawowej nie miałem, kiedy chodziłem, tak? A uczniowie księdza Szersznika dysponowali takimi narzędziami. Te tabliczki, podobnie jak tamte astrolabia, też zostały wykonane przez księdza Szersznika i też to są już tabliczki matematyczne służące do pomiarów, do obliczeń, też miały służyć jego uczniom. No i tutaj już, przepraszam za jakość fotografii, to już są takie eksponaty bardzo egzotyczne. I teraz muszę być przed Państwem szczery, w całym tym moim entuzjazmie, ja teraz nie jestem Państwu w stanie powiedzieć, które z tych bardzo tak egzotycznie wyglądających tarcz, włóczni, tutaj mamy tykwę, tarczę ze skorupy żółwia, łuk, które rzeczywiście ksiądz Szersznik trzymał w swoich dłoniach, bo my przez te 200 lat istnienia Muzeum Księdza Szersznika, przynajmniej do scalenia z Muzeum Miejskim, czyli przez 150, mamy nieustanny dopływ jednak, drodzy Państwo, więc te przedmioty mogły się tutaj pojawić w latach 60., 70. XIX wieku. No tutaj Państwu nie zagwarantuję, że rzeczywiście są to rzeczy Szersznika, a gdyby były Szersznika, znowuż byłby to najstarszy zbiór już na świecie eksponatów, no takich egzotycznych bym powiedział, więc to jest niezwykłe.
Daktyloskopia jedynie.
No, tutaj problem polega na tym, że te ludy pierwotne od, można powiedzieć, tysięcy lat wykonują przedmioty tą samą techniką, aż pojawia się biały człowiek i przynosi żelazo.
I zmienia się ta obróbka, ale na przykład słabo tutaj widoczne maczugi na dole skrobane były muszelkami. To jest drewno z pietyzmem skrobane aż do skutku, przepięknie obrobione właśnie przez mieszkańców Polinezji, drodzy Państwo. Mamy przedmioty z Polinezji, czyli z wysp Salomona. Mamy tutaj tykwę z Wietnamu, a tutaj mamy z Tahiti taką przynętę na ośmiornicę, drodzy Państwo. To jest niezwykły przedmiot. One były nie tak dawno identyfikowane. Tutaj są te naturalia ze zbiorów, prawda? Tak jak mówiłem, one trafiły do Gliwic, ale my część tych naturaliów posiadamy. Tutaj jest szczęka mamuciątka na przykład, ząb mamuta, prawda? Te strusie jaja moje ukochane, które przetrwały, nawet jeśli nie są bezpośrednio z czasów księdza Szersznika, to pokazują, że no, to muzeum musiało być nadal ciekawe również po jego śmierci, choć miało wiele różnych problemów takich natury.
Działają na wyobraźnię.
Znaczy ksiądz Szersznik pozostawił, drodzy Państwo, donację. Swój cały majątek zapisał właśnie fundacji, która miała utrzymać to muzeum. Po pierwsze, inflacja z powodu wojen napoleońskich bardzo zjadała tą donację, a zniszczyła tą donację kompletnie pierwsza wojna światowa. Ta donacja została zarekwirowana na poczet pożyczki wojennej i już nigdy nie zwrócona, no bo pożyczkobiorca Austria upadła, prawda? To jest ten medal, drodzy Państwo, w 1803 roku zaprojektowany. Sztanca do niego została wykonana przez Tomasza Langa w Wiedniu i ksiądz Szersznik raz w roku obdarowywał tych najlepszych uczniów, którzy najlepiej się sprawowali w tych zbiorach mineralogicznych właśnie takim medalem. My zazwyczaj mamy takie wyobrażenie, przepraszam, że wtedy raczej karano młodych ludzi za naukę, prawda? A ja mam takie wrażenie, że ksiądz Szersznik w tych młodych ludziach widział nie jakąś masę do ulepienia, do ukształtowania na własne podobieństwo, ale widział w nich partnerów do rozmowy, do właśnie przekazywania wiedzy. I to jest niezwykłe. Pojawiają się też militaria, mili Państwo. No i to jest rzecz niezwykła. Jest polska zbroja husarska. Rzecz jest o tyle zabawna, że świętej pamięci dr Jan Kruczek, kustosz Muzeum w Pszczynie, kustosz zbrojowni w Muzeum w Pszczynie, w której mamy ponad 100 naszych eksponatów tam prezentujemy, wspomagamy tą zbrojownię naszymi zbiorami, ocenił, że ta zbroja datowana jest na rok 1683, drodzy Państwo. Odsiecz wiedeńska. To ja się tak w duchu zaśmiałem, czyżby ten wielki hufiec hetmana Sieniawskiego, który ciągnął przez Cieszyn dokładnie na Wiedeń, ktoś zgubił taką zbroję w Cieszynie i wpadła później 100 lat później w ręce Szersznika.
No nie mam pojęcia, jak ona się znalazła w jego zbiorach, ale jest to rzeczywiście eksponat niezwykły i on po raz pierwszy właśnie trafił teraz na ekspozycję, będzie na ekspozycji stałej u nas prezentowany. No tutaj poniżej też mamy tak słabo widoczną, ale drodzy Państwo, cieszynki wszyscy Państwo znacie, tak?
Tak.
Jakie cieszynki są, wiemy.
Dzięki Jurkowi Wałdze znamy je
I jest naszym
Oczywiście,
doskonale.
członkiem.
tak, pan Jerzy wspaniale, stosując metodę inżynierii wstecznej, odtworzył tą technikę, która przecież zanikła w Cieszynie, ona została zapomniana, tym więcej należy się mu tutaj cześć panu Jerzemu. I właśnie tą cieszynkę Szersznika on zrekonstruował, była dosyć mocno zniszczona, on ją nam pięknie odnowił i ona jest też o tyle ciekawa, drodzy Państwo, że nie jest typową cieszynką, tylko jest arkebuzerem. Tak naprawdę jest to broń większego kalibru. Nie ma już zamka kołowego zewnętrznego, tak jak typowa cieszynka, tylko schowany wewnątrz, przez to jest bardziej masywniejsza, bo te siły działające na łoże, na kolbę są większe. No i można z niej albo większego zwierza upolować, albo człowieka po prostu. To już mogła być broń bojowa. Także jest to niezwykły eksponat. Wreszcie na koniec, drodzy Państwo, w tej kolekcji księdza Szersznika mamy też przedmioty takie starożytne, jak lampki oliwne rzymskie, jak jakaś ceramika rzymska, grecka. No to jest ten czas, kiedy powstają rzeczywiście te muzea w Europie i zaczyna się ten rabunek Grecji, Egiptu, prawda? Bo wszyscy, od tego zaczynają się właściwie te wielkie muzea naturalne. W Londynie, w Paryżu, w Berlinie. I drodzy Państwo, Szersznik nie chciał być gorszym. Mamy słynną rękę mumii. Ona niestety jest późniejsza.
No właśnie.
Jest późniejsza. Przywieziono ją w połowie XIX wieku do Cieszyna, ale trafiła właśnie do zbiorów Muzeum Księdza Szersznika. Ale drodzy Państwo, niesamowitym dla mnie zabytkiem po księdzu Szerszniku, właśnie a propos tej wszechstronności księdza Szersznika, jest taki oto pucharek. Znaleziono go pod koniec XVIII wieku tutaj na Winogradzie Cieszyńskim, nieopodal cmentarza żydowskiego. Wykopano ten pucharek. On jest późno średniowieczny, ale proszę zobaczyć, co ksiądz Szersznik z nim zrobił. Opisał go, czyli zametryczkował, tak jak współczesny archeolog. Zlecił profesjonalnemu rysownikowi jego naszkicowanie i zlecił albo sam, albo komuś zlepienie, zrekonstruowanie. Czyli zrobił to samo, co robią zupełnie dzisiaj współcześni archeolodzy tutaj w Cieszynie na rynku, drodzy Państwo. Zatem 220 lat temu można powiedzieć, że był prekursorem archeologii na terenie Górnego Śląska właściwie, nie tylko cieszyńskiego, ale działał zupełnie tak, jak dzisiaj działają archeolodzy i działał tak jak, tak, w każdym calu.
Profesjonalista.
Działał tak, jak działają dzisiaj muzealnicy. Traktował eksponaty przede wszystkim jako obiekt edukacyjny, drodzy Państwo, tak? Nie taki jak kolekcjoner, żeby, prawda, podziwiać jego piękno, tylko właśnie to zawsze miało czemuś służyć ten eksponat.
Do oglądania tylko nie.
Więc w ten sposób pozwoliłem sobie zakończyć moją opowieść tą wszechstronnością księdza Szersznika. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Trochę potrwa prezentacja.
Ale brawo, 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 brawo.
Dziękuję. Dziękuję.
Ależ nam pan naopowiadał, kurczę, tyle człowiek.
O, to było super.
Jezus,
Pozwolicie Państwo, no szkoda, bo my jesteśmy w stanie jeszcze siedzieć i słuchać.
no. Tak, wsłuchiwać się w pana słowa.
Wspaniały wykład. Dziękuję przede wszystkim, że znalazł Pan czas dla nas. Już się uśmiecham na przyszłość.
Bardzo mi miło. Tak.
To jest taki prezent dla Pana, a to żonie Kamili prosimy przekazać.
Bardzo mi miło. Dziękuję. Dziękuję.
Pozdrowienia.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Nie, ale ja osobiście cieszę się, że Cieszyn ma coraz więcej naprawdę młodych, zapalonych naukowców.
Bardzo dziękujemy. Tak, zapalonych ludzi. Tak.